Maria Królska. Jestem tutaj szefem firmy Gastro Królskiej i Gebru. To jest nasza spółka rodzinna. I ja między innymi, prawda, bo w skład tej spółki wchodzi córka, zięć, syn i ja. Ja pracowałam szesnaście lat w Akademii Ekonomicznej.
Czyli tutaj?
Na Towarowej.
Gdzie to było?
Ja prowadziłam tam dalej.
Na Towarowej, czyli tam dalej, tak?
Ja tam prowadziłam stołówkę pracowniczą, stołówka profesorska, też z obsługą kelnerską.
Mhm.
Też była pełna, bo było czterysta pięćdziesiąt osób na te czasy, prawda? To była bardzo duża stołówka. I do tej stołówki podłączył się uniwersytet. Że tak jak Akademia Ekonomiczna, tak uniwersytet. I przez to od siedemdziesiątego czwartego roku do dzisiaj razem jesteśmy.
Jak tutaj przyszliście w osiemdziesiątym dziewiątym, tak? Czy w osiemdziesiątym dziewiątym ten budynek podobnie wyglądał?
Tak, tak. Koniec osiemdziesiątego dziewiątego.
Jak teraz wygląda?
No, coraz to więcej ulepszali ten budynek, prawda? To nowe okna, jak widać. To nie wiem, ja ten budynek, chociaż może jest przed remontem, bo nie wiadomo, co będzie z tym budynkiem, ale dla mnie ma taki wielki sentyment, bardzo wielki. To jest taki mój drugi dom, że ja mam tych samych konsumentów.
Mhm.
Mamy tutaj taką barwność tych wszystkich posiłków, bo to nie tylko jest stołówka, ale tu są emeryci, mają spotkania związkowe, czy to Związek Nauczycielstwa Polskiego, czy Związek Solidarności. Tu są doktoraty, habilitacje, profesury i tych ludzi się zna, tych konsumentów bardzo długo, że niektórzy przychodzą tak jak do domu, tak jak do domu.
Mhm.
No i ja się czuję taką mamą tego wszystkiego.
A jak? Mhm.
Bo to jest stołówka rzeczywiście schowana w środku budynku.
Mhm.
Bo to nie z zewnątrz, to nie z zewnątrz, że się wchodzi, tylko trzeba wejść do uczelni, prawda, do tego budynku.
A to w takim razie jest też tak, że tutaj przychodzą tak jakby ci, którzy wiedzą, że tutaj jest ta stołówka? Że tak jakby ktoś z zewnątrz nie przyjdzie?
Tylko tak, jeden drugiemu powie i przyjdą, też z zewnątrz przyjdą.
Mhm.
Ale to jest taka poczta pantoflowa, nie? A tam dobrze dają jeść czy coś, no to proszę zobaczyć tutaj.
Mhm. Mhm.
No, kupa emerytów, ta godzina i, i już tutaj.
No bo jest która? W pół do pierwszej, tak? Mniej więcej pewnie.
Tak, tak, o pół do pierwszej zaczynamy, prawda, dwunasta piętnaście, że już przyjdą.
Mhm.
I oni mają swoje stoliki.
Każdy ma swój?
Żeby... No nie każdy, <laughs> ale na przykład te panie, które tam siedzą, mają swój.
Przyzwy... Mhm.
Tutaj ci państwo mają swój stoliczek.
Mhm.
O, te dwie panie, które to przy tym stoliku inaczej się jakoś nie czują.
Mhm. I co, i to jest tak?
O, pani Ulka tam ma stolik, prawda? Ten okrągły stół jest zarezerwowany, bo tam siedzą te panie, które mają dziewięćdziesiąt dwa lata. Było ich dużo w sumie, ale bardzo dużo osób odeszło, jak redaktor Beryt, redaktor Bakoś, który nie żyje, profesor Smoliński, jego żona. Ja kiedyś ten stół rozciągałam, a teraz zostały trzy osoby, które mają po dziewięćdziesiąt dwa lata.
Mhm.
A ja zrobiłam, to był lipiec, jak była pani premier, i zrobiłam chłodnik, według mojego przepisu, na kefirze chłodnik z szyneczką, z buraczkami, z rzodkiewką. I to była jedyna taka potrawa, co zjadła całą bulionówkę. Była w ten czas takiej podana w takim garku kamiennym i chochle żeśmy wystrugali. Tylko to było sto pięćdziesiąt osób, nie mieliśmy takich kamiennych miseczek jeszcze, że były normalne bulionówki, jak tu widać. Tam z tyłu w tych okularach jest mąż Margaret Thatcher, z boku jest tłumacz, ten wysoki, a tu jest pan Władysław Walkowiak, był konsulem w ten czas. No i, i to było takie, takie wspomnienia.
Który to był rok?
To był dziewięćdziesiąty szósty.
Dlaczego to jest sala profesorska? Ona czym się różni od tamtej?
Bo to jest ogólna sala, tam każdy może przyjść, a to jest taka y, zamknięta więcej, że na konferencje, na doktoraty, habilitacje, profesury, sympozja, zjazdy. No to jest tu.
Pani na przykład myślała o tym, żeby wyjść na ulicę ze swoim jakieś stoliki na przykład tam postawić?
Nie, o tym nie myślałam. Tak na ulicy.
Od kiedy to są księgi? Od początku?
Tu mam od dziewięćdziesiątego pierwszego roku Mazowiecki tutaj jak był, prawda?
dziewięćdziesiąty pierwszy.
No, Legia Honorowa prezydenta Kaczmarka robiliśmy w sali białej i błękitnej w Urzędzie Miasta. Tutaj. No i Cimoszewicz jest i o, Adolf Brossi, doktorat honoris causa z U S A on był z chemii. O, Cimoszewicz.
Cimoszewicz.
Kardiolodzy.
Przez żołądek do serca.
<laughs> Tak, tu etnolodzy tak pięknie napisali, że takiego przyjęcia jeszcze nie pamiętają, prawda?
Mhm.
O, Chińczycy tam, no ludzie, tu pani Suchocka, Gromosław Czempiński, Szczypiorski, Miodek, Javier Solana, Szeremietiew, Gieremek. Mhm. O, tu jest wpis Margaret Thatcher.
Jest Margaret Thatcher.
To jest dziewięćdziesiąty siódmy tutaj, bo było przyjęcie też podczas...
Mhm.
Nie, ona była w dziewięćdziesiątym szóstym. Karol, czemu tu nikt nie przynosi zupy?